W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku utalentowany inżynier z Niemiec KarlBenz podarował światu pierwszy komercyjnie udany samochód z silnikiem benzynowym o spalaniu wewnętrznym. Było to znaczące wydarzenie, które pomimo istnienia parowych pojazdów samobieżnych do tego czasu stało się prawdziwym przełomem. Samochody parowe, choć budziły wyobraźnię, często spotykały się z obawami i surowymi ograniczeniami prawnymi. To właśnie KarlBenz, uzyskawszy patent w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, urzeczywistnił produkcję nowego rodzaju transportu, a jego żona, Berta Benz, odegrała kluczową rolę w popularyzacji wynalazku, odbywając pierwszą podróż samochodem w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Ale KarlBenz nie był jedynym, który zajął się udoskonalaniem samochodów. W tym samym czasie Gottlieb Daimler i Wilhelm Maybach, pracując nad silnikami, stworzyli własne unikalne modele, co w dalszej perspektywie uzupełniło i wzbogaciło przemysł motoryzacyjny. dziewiętnasty wiek stał się areną intensywnego rozwoju technologii transportowych. To właśnie Benz i jego współpracownicy położyli fundamenty pod współczesne samochody, torując drogę ku przyszłości. Pozostaje tylko zagłębić się i zrozumieć, jak dokładnie marzenia o ruchu stały się rzeczywistością. Na długo przed erą Karla Benza marzenia o samobieżnych powozach zaczęły się urzeczywistniać dzięki pracy takich wynalazców jak François Isaac de Rivaz i Siegfried Marcus. W tysiąc osiemset siódmym roku de Rivaz zaproponował silniki spalinowe, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Marcus opracował samochód napędzany benzyną. Jeszcze wcześniej, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, Nicolas Joseph Cugnot stworzył parowy pojazd, który stał się pierwszym prototypem samobieżnych powozów. Maszyny parowe budziły nadzieję, ale pozostawały nieporęczne i trudne w obsłudze. Ustawa o czerwonej fladze z tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku w Anglii ograniczająca użycie takich maszyn była tego dodatkowym potwierdzeniem. Pomimo wad takie maszyny posiadały układ kierowniczy i podstawowe systemy sterowania. Wkrótce te idee ewoluowały w nowe pokolenie środków transportu. Głównym bohaterem tej historii stał się trójkołowy Benz Patent Motorwagen Karla Benza, zbudowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Ten samochód miał jednocylindrowy silnik o mocy około jeden koń mechaniczny i chłodzenie wodne. To właśnie patent z dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku oznaczał narodziny przemysłu. Ogromną rolę w popularyzacji wynalazku odegrała żona Benza, która w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku odbyła pierwszą międzymiastową podróż samochodem, demonstrując jego praktyczność i niezawodność. Nieznane wówczas idee i trudności doprowadziły do powstania samochodów, które zmienią świat. I wkrótce przyjrzymy się, jak wkład ludzi takich jak Gottlieb Daimler pomoże stworzyć nowe możliwości rozwoju.
KarlBenz, uzyskawszy patent dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, przedstawił światu Benz Patent Motorwagen, trójkołowy pojazd z silnikiem benzynowym o spalaniu wewnętrznym. Ten unikalny samochód okazał się pierwszym krokiem do masowej motoryzacji. Podstawą wynalazku Benza był jednocylindrowy, czterosuwowy silnik o średnicy jednego cylindra, mocy około jednej koni mechanicznej przy prędkości około dwustu pięćdziesięciu obrotów na minutę. W tym silniku zastosowano technologię chłodzenia wodą oraz system zapłonowy charakterystyczny dla tamtych czasów. Został on zamontowany poziomo na osi tylnych kół, wprawiając je w ruch za pomocą przekładni pasowej i łańcuchowej. Cała konstrukcja ważyła około pięćset pięćdziesiąt funtów, co przyczyniało się do jej przenośności i wygody użytkowania. Pomimo wszystkich osiągnięć Karla Benza, w ogólnym obrazie kształtowania się motoryzacji należy uwzględnić innego wielkiego geniusza tamtych czasów, Gottlieba Daimlera. Chociaż pracowali niezależnie, każdy ich krok stał się częścią wspólnej historii, która zapoczątkowała nowy etap w rozwoju światowej technologii. Innowacje tych pionierów wpłynęły na wiele aspektów współczesnego transportu i zainspirowały nowe pokolenie inżynierów. Gottlieb Daimler i jego kolega Wilhelm Maybach rozpoczęli swoją rewolucję w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Ich prace nad czterosuwowym silnikiem gaźnikowym stały się punktem wyjścia dla samochodów. Pierwszym ważnym kamieniem milowym było uruchomienie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku silnika benzynowego, który następnie zainspirował stworzenie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku pierwszego na świecie motocykla z jednocylindrowym czterosuwowym silnikiem. Ta nowość jednoznacznie pokazała, że przyszłość należy do kompaktowych i mocnych silników spalinowych. W następnym roku, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, Daimler i Maybach stworzyli swoją pierwszą karetę wyposażoną w silnik. Warto wspomnieć, że to właśnie w tej karecie po raz pierwszy zastosowano opatentowany system zapłonu i gaźnik, które umożliwiły silnikowi tak wydajną pracę. W tym samym czasie zwodowano pierwszą łódź motorową, która umożliwiała poruszanie się po wodzie z niespotykaną dotąd szybkością i zwrotnością. Nie poprzestając na osiągniętym w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaprezentowali na wystawie światowej w Paryżu słynny Stahlradwagen, nowatorski samochód, który ugruntował sukces ich technologii. Pragnąc rozpowszechnić swoje wynalazki na większą liczbę środków transportu, Daimler sprzedał patent swojej konstrukcji firmie Panhard et Levassor w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, co stało się kolejnym potężnym impulsem dla branży. Wszystko to doprowadziło do założenia firmy Daimler Motoren Gesellschaft w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, która rozpoczęła rozwój technologii zdolnych pokonać wiele przeszkód na drodze do masowej produkcji samochodów i ich rozpowszechnienia na całym świecie. Wydarzenia te wywarły ogromny wpływ na świat motoryzacji, pozwalając samochodom stać się nieodłączną częścią naszego życia.
Pierwsza fala samochodów została przyjęta nie tylko z ciekawością, ale także z dużym oporem. W Wielkiej Brytanii w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku został przyjęty słynny Ustawa o czerwonej fladze, która wymagała, aby przed pojazdami samobieżnymi szedł człowiek z czerwoną flagą, ostrzegając otoczenie o zbliżającym się pojeździe. Prawo to ograniczało prędkość do pięciu mil na godzinę i poważnie spowalniało rozwój transportu samochodowego. Samochody postrzegano jako egzotykę lub zabawkę dla bogatych, ponieważ wczesne modele często się psuły, ich silniki były zawodne i wymagały stałej uwagi. Pierwsze silniki benzynowe wymagały regularnej konserwacji, systemu zapłonowego i chłodzenia wodą, co utrudniało dłuższe podróże. Ponadto wydobycie benzyny było jeszcze nowością i paliwo było trudne do zdobycia. Hałas i spaliny unowocześnionych samochodów przerażały pieszych i jeźdźców przyzwyczajonych do spokoju powozów konnych. Pomimo wszystkich przeszkód, niektórzy innowatorzy, tacy jak KarlBenz i Gottlieb Daimler, nieustannie udoskonalali swoje wynalazki, rzucając światło na możliwości przyszłości. Ich wysiłki stopniowo zmieniały postrzeganie społeczne i mimo sceptycyzmu tysiące ludzi zaczęło postrzegać samochody jako przyszłość transportu. Rywalizacja między inżynierami oraz gwałtowny rozwój technologiczny stały się podstawą kolejnych zmian. Nawet wśród tych, którzy jeszcze kilka lat temu uważali samochody za bezsensowną stratę czasu. Każdy sukces w pokonywaniu trudności tylko podsycał zainteresowanie, przygotowując przemysł motoryzacyjny na nowy etap rozwoju, gdzie samochody z obiektu ciekawości, a nawet drwin, stają się podstawowym środkiem transportu przyszłości. W tym czasie rodziła się prawdziwa konkurencja i walka o przywództwo w świecie, w którym innowacje zajmowały czołowe miejsca wśród osiągnięć każdego inżyniera. Koniec dziewiętnastego wieku stał się okresem bezprecedensowego skoku w technologiach motoryzacyjnych. Jednym z kluczowych innowatorów był Armand Peugeot, którego firma, zaczynając od produkcji rowerów, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku zaprezentowała swój pierwszy samochód z silnikiem benzynowym. To zapoczątkowało triumfalny marsz marki Peugeot na całym świecie, pozostawiając ważny ślad w historii przemysłu motoryzacyjnego. W tym samym czasie Emile Levassor wraz z René Panhardem założyli firmę Panhard et Levassor w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Ich śmiały projekt do, do klasycznego układu samochodu z silnikiem z przodu i napędem na tylną oś, znanego jako system Panhard, udoskonalił mobilność i stabilność pojazdów, wyznaczając standardy dla późniejszych aut i prowadząc do produkcji ich pierwszego samochodu już po trzech latach. W Stanach Zjednoczonych Henry Ford, legenda masowej produkcji samochodów, pokazał światu, że samochody mogą być dostępne dla każdego. Jego podejście do produkcji taśmowej nie tylko zmieniło wyobrażenie o możliwościach maszyn, ale także zapoczątkowało nową erę w przemyśle. Również George Selden, próbując opatentować idealny samochód, stworzył coś na kształt mini-epopei z procesami sądowymi, które odzwierciedlały intensywną rywalizację tamtych czasów.
Na przełomie wieków międzynarodowe wystawy i wyścigi samochodowe stały się bodźcem do prezentowania i udoskonalania nowości. To był okres, kiedy wynalazcy nieustannie wprowadzali i testowali swoje innowacje. Bez wątpienia wiele firm motoryzacyjnych zaczynało od małych warsztatów, jednak dzięki śmiałym pomysłom i dążeniu do doskonałości zdołały stać się prawdziwymi gigantami przyszłego przemysłu. To właśnie duch rywalizacji i nieszablonowe myślenie pozwoliły samochodom zająć czołowe miejsce w świecie transportu, pozostawiając jednocześnie przestrzeń dla dalszych rewolucyjnych zmian. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Henry Ford na zawsze odmienił oblicze przemysłu motoryzacyjnego, uruchamiając pierwszą linię produkcyjną. Ta innowacja pozwoliła skrócić czas montażu jednego samochodu z dwunastu godzin do zaledwie półtorej, znacząco obniżając tym samym koszty produkcji. To właśnie sprawiło, że samochody takie jak słynny Ford Model T stały się dostępne dla szerokiej publiczności, zamieniając marzenie o własnym aucie w rzeczywistość dla milionów ludzi. Niemniej jednak, gdy samochody dopiero zaczynały podbijać drogi, powozy konne wciąż pozostawały aktualne, zwłaszcza na obszarach wiejskich i w mniej rozwiniętych regionach. Jednak stopniowo, z miasta do miasta, samochody zaczęły wypierać tradycyjne konie i powozy. W rezultacie infrastruktura drogowa zaczęła się przekształcać, choć prawdziwy przełom w budowie dróg i tworzeniu stacji benzynowych nastąpił w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku. W sensie kulturowym samochody otworzyły nowe horyzonty. Teraz podróżowanie stało się nie tylko możliwe, ale i wygodne. Teraz wraz z nadejściem dwudziestego pierwszego wieku specjaliści przewidują zdumiewające przełomy, rozwój transportu elektrycznego, pełnoskalowa automatyzacja i wdrażanie ekologicznych technologii. Prawdziwa rewolucja w ruchu dopiero się zaczyna, a jej kolejny etap zapowiada się jeszcze bardziej ekscytująco. Wyobraźcie sobie, pierwszy seryjny samochód na świecie, dzieło Karla Benza, poruszał się wolniej niż rower. Jego jednocylindrowy silnik osiągał moc równą jednej koni mechanicznej, a maksymalna prędkość ledwo dochodziła do szesnastu kilometrów na godzinę. W tej żelaznej karetce nie było ani zawieszenia, ani hamulców w dzisiejszym rozumieniu, ani nawet kierownicy. Były to raczej eksperymentalne powozy niż samochody. Porównajcie to z samochodami, które widzimy dziś na drogach. Pod maską znajdują się potężne silniki zdolne rozpędzać się do dwustu, a nawet trzystu kilometrów na godzinę. W kabinie otacza nas elektronika zapewniająca nawigację, adaptacyjny tempomat, automatyczne hamowanie oraz dziesiątki czujników dbających o bezpieczeństwo. W ciągu ostatniego stulecia samochód przekształcił się z prymitywnego mechanizmu w złożony kompleks sprzętowo-programowy. Lata dziewięćdziesiąte ubiegłego wieku były okresem technologicznego skoku. W samochodach masowo wprowadzano systemy A B S, poduszki powietrzne, elektroniczne sterowanie silnikiem oraz tempomat.
Te innowacje radykalnie zwiększyły bezpieczeństwo, komfort i niezawodność samochodów. Dziś producenci eksperymentują ze sztuczną inteligencją, a nowoczesne asystenty jazdy potrafią śledzić oznakowanie, utrzymywać dystans, a nawet parkować. Jednak w pełni autonomiczne samochody wciąż pozostają na etapie testów i są dostępne tylko w wybranych miastach. Ekologiczność stała się kolejną rewolucją, jeśli tak można powiedzieć. Podczas gdy pierwsze silniki benzynowe nie zwracały uwagi na środowisko, nowoczesne hybrydy i samochody elektryczne ograniczają lub całkowicie eliminują emisję spalin. Chociaż udział takich ekologicznych pojazdów wciąż jest niewielki, producenci aktywnie pracują nad ograniczeniem szkodliwych emisji, dążąc do zrównoważonej przyszłości. Materiały przemysłowe były kolejną ważną zmianą. Zamiast ciężkich metali z ubiegłego wieku pojawiły się lekkie i wytrzymałe stopy, które znacznie podniosły standardy bezpieczeństwa. Współczesne testy zderzeniowe stały się znacznie bardziej rygorystyczne. Poziom ochrony kierowców i pasażerów znacznie wzrósł w porównaniu z samochodami sprzed nawet dwudziestu lat. Dzisiejszy samochód to nie tylko środek transportu. To złożony ekosystem, w którym technologia, ekologia i bezpieczeństwo współistnieją w harmonii. I wygląda na to, że ta historia dopiero się zaczyna. Czeka nas przyszłość, w której samochody autonomiczne, sztuczna inteligencja i samodzielna jazda staną się codziennością.